Jeśli wam jedna osoba powie, że nie wiem, KFC jest dobre, tak wam jedna osoba powie, ja kocham KFC. A druga osoba wam powie, że nie, McDonald's jest lepszy. To kogo posłuchacie? Pierwszej czy drugiej osoby? Sami spróbujecie. To po pierwsze. A po trzecie przyjdzie trzecia osoba, która powie, że nie, Burger King jest lepszy. I masz takie, no w sumie wolę KFC. Mac też nie jest zły, ale wolę KFC. Ale Burger Kinga nigdy kurwa nie próbowałem, więc chyba pójdę za tym, co lubi KFC. Zawsze próbujcie sami wszystkiego próbować, jeśli macie możliwość, nie? To jest takie bardzo spłaszczone myślenie, ale jeśli wam ktoś cokolwiek mówi, to jeśli macie opcję sprawdzić to samemu, to jest zawsze lepsze. Czemu nie mogę tego stargetować? Kurestwo. Au. No nie mogę trafić! Halo! Trzeba słuchać wszystkich, żeby wiedzieć jak najwięcej, a potem prywatnie analizować i wyciągać wnioski. I to jest dobra myśl. To jest najlepsza myśl. Nie ma lepszej myśli. <laughs> Ciebie Bambi. Ale nie, to co powiedział właśnie Tetris. To jest bardzo mądre i tak się powinno postępować. Nigdy nie słuchaj jednej osoby. Zawsze miej jakiś punkt oparcia, że ktoś może inaczej myśleć, po pierwsze, a po drugie, bywają sytuacje, gdzie ty masz swoje zdanie, o którym jeszcze nikt wcześniej nie powiedział. I to też nie jest złe. Fajnie mieć swoje zdanie. Bardzo rzadko się zdarza, że jesteś sam jedynym na świecie osobą, która ma zdanie jakiekolwiek na jakiś temat, bo to by się może wydać, że halo, czy ktoś inny cokolwiek? I okazuje się, że tak. Pół świata jest takiego <laughs> samego zdania jak ty, nie? Ale może się okazać, że ty nie obracasz się... Ej, nie mogę targetów złapać znowu, okej, to już wiem, że mu się zbugowało, że nie mogłem trafiać tych rączek. A, ja nie mam backstabów na tej broni, no tak. To jest kurwa page. Więc no. To, że czasem ktoś nie mówi o tym, że coś się dzieje, to nie znaczy, że to się nie dzieje. Prawdopodobnie To, że ty to zauważyłeś, to jest takie coś, że okej, ty to widzisz, ale wiele osób w swoim otoczeniu tego nie widzi. Ale mimo to jest prawdopodobnie wiele osób, które widzą to samo, tylko ty ich nie znasz. Nie wiem, jak powiedzmy, dla mnie, <laughs> kurde, ja będę wszystko do gier komputerowych odnosić, nie? Ja grałem dużo, wiele lat w World of Warcraft. W World of Warcraft w tym momencie jest 12 klas postaci i każda jest inna. I jak grasz PvP, jak grasz człowiek przeciwko człowiekowi, będę mówić to na takie słowa, to bardzo jest ważne, żeby wiedzieć, jakim arsenałem twój przeciwnik dysponuje. Nie liczy się to, co ty wiesz, to, co ty potrafisz, tylko co potrafi twój przeciwnik. Przerzućmy to na prawdziwe życie. Jesteś człowiekiem takiego poglądu, dobrze wiedzieć, co myślą twoi przeciwnicy i czemu tak myślą i czemu wiedzą, że według nich to jest lepsze. Czy to jest logiczne dla nas graczy? Czy czat się zgodzi, czy się czat nie zgodzi? I dlatego ja właśnie robiłem w WoWie przynajmniej, powiedzmy, postać każdej klasy, bo ja po prostu chciałem wiedzieć, czym moi rywale dysponują. Ja powiedzmy mainowałem Rogala, ale chciałem wiedzieć to, czym może mi gracz maga zaszkodzić. Co mi zrobi mag, gdy na mnie trafi? Logiczne, logiczne. No i właśnie o to chodzi, nie? Generalnie wiele analogii z gier komputerowych można bardzo łatwo do życia prawdziwego przetłumaczyć. Dlatego nie zawsze ważne jest to, co ty wiesz jako człowiek, tylko jaką wiedzę mają twoi rywale, <laughs> której ty nie masz, którą możesz poznać dzięki nim. Bo być może, może się zdarzyć, że twój rywal powie ci to i to i ty stwierdzisz, kurde, on może mieć rację i przejdziesz na jego stronę i nagle strona, po której ty byłeś, staje się twoim albo przeciwnikiem, albo coś takiego, nie? To jest trochę takie znaj innych, żeby znać siebie. Tak, dokładnie. Ale to jest ogólnie, wiesz, ja mówię teraz o polityce generalnie, nie? Polityka, a gry komputerowe, a ogólnie życie. Halo, życie! To nie jest tak, że każdy nagle ma w życiu jakiś tam konkretny klucz do życia i no, zabij się. I nagle ktoś tym samym kluczem gra cały czas. Skurwysynu. Bo odkrył sekret, nie? Ale no, to jest dobra teoria i to jest prawdziwa teoria. Im więcej wiesz, tym mniej wiesz też. To jest w ogóle, ojej, o kurwa, to jest, na co ja trafiłem?
Im więcej wiesz, tym mniej wiesz. Bo im więcej wiesz, tym więcej masz pytań. Bo dowiadujesz się, powiedzmy, definicję, czym jest gówno. Nagle gówno mówi ci, że to jest defekacja srającego czegoś tam. I szukasz, czym jest defekacja, czym jest sranie, czym jest coś tam. Każda definicja, jaką poznajesz, rozszerza ci twój światopogląd o to, że każda definicja definicji ma swoją definicję. To jest bardzo dosłowne znaczenie, ale im więcej wiesz, tym więcej chcesz wiedzieć albo powinieneś chcieć wiedzieć. To było bardzo prymitywne, ja wiem, ale mam nadzieję, że sens tego, co ja powiedziałem, zrozumieliście, nie? Sranie, mów dalej. Mam nadzieję, że zrozumieliście. Im więcej wiesz, tym tak naprawdę mniej wiesz. Gdzie jest moja laska? To nie jest laska nawet. Ale umrę. Kurwa ręka. Stamina, mina, waka, waka, ała. Chyba to skipnę. Nie wiem, tak mówić o poważnych tematach i nagle mówić o sraniu. Każdy temat się sprowadza do srania. Znaczy każdy temat można sprowadzić do srania, o tak powiem. Każdy temat można sprowadzić do... Możesz mówić, kurwa, o finansach firmy i go sprowadzić do srania. I to wciąż będzie brzmiało poważnie i wciąż będzie miało sens. No, robimy skipping. Najlepsze myślenie, ale większość społeczeństwa myśli, że takie myślenie jest niepotrzebne i głupie. Odpowiednie wykorzystywanie jest najlepsze dla nas. Znaczy też taka druga sprawa, znaczy jedna z wielu spraw, to jest to, że im jesteś starszy, tym bardziej sobie zaczynasz zdawać sprawę z tego, jak głupie jest społeczeństwo, jak głupi są ludzie. Bo możesz, jak ja byłem w szkole przynajmniej, miałem takie coś, że wydawało mi się, że okej, może nie każdy u nas w klasie jest czempionem kurwa matematyki, czy coś, ale po wielu latach okazało się, że ta osoba, która nie była najlepsza z matmy, tak, wciąż nie była najlepsza z matmy, ale oprócz niej wiele osób było złych ogólnie ze wszystkiego innego. I po jakimś czasie masz <laughs> taką świadomość, że większość społeczeństwa są jebani debile. Koniec. Tu nie ma żadnego, że możemy się, wiesz, pogadać, że nie, może to nie. Nie, nie. Większość społeczeństwa, 60% co najmniej ludzi, są jebani debile. Są ludzie, którzy nie mają własnego zdania. Są ludzie, którzy słuchają wszystkiego, co im się powie. Są ludzie, którzy są karmieni po prostu wszystkim z zewnątrz, bez żadnych własnych przemyśleń i koniec. Plus, często jest tak, że ta osoba, która jest nakarmiona jakimś konkretnym poglądem, nigdy go nie zmienia. Raz się go nauczyła i nie chce zmienić tego. I no to no.
You know. Żyjemy w społeczeństwie, tak, dokładnie. Polityka i seks sprowadzają się do jednego. Do pieprzenia, tak, to prawda. Życie opiera się na bezsensownym powtarzaniu czynności, myśląc, że dzięki powtarzaniu osiągną coś nowego, przez to rozumienie większość ludzi prowadzą się <laughs> do stanu, gdzie idą srać. Znaczy, to są bardzo głębokie tematy. Ja bym o tym mógł mówić całą noc, ale nie mam siły ani chęci. Ale tak, generalnie to, czym jest bycie człowiekiem i jaki jest sens życia, każdy ma swój własny, a większość z nas nie ma tego sensu. Ciągle go szuka, albo go już straciła. <laughs> Nie mam bleeda na niczym, nie? Au. Ale umrę. Serio? On masz tyle HP, kurwa? Nie! Misklik! Okej, ale weszło. Ale to był misklik. Ja nie chciałem tego zrobić. Wypierdalaj z tą kulką czarną. Au. Już many nie mam, serio? O nie! Ale to będzie zgon. Ty chuju. O! Nie mam czym zrobić. Nie wiem, czym kontry zrobić, bo mam kurwa broń, która kontry nie robi. Come on, mate. Ale nie, w porównaniu do buildu melee, ja wciąż czuję, że mam mało damage'u. W porównaniu do no buildu melee. Buildy melee zajebałbym go pół godziny temu. No come on, jeszcze na koniec. On mnie jeszcze zajebie, wiecie o tym, no?
<laughs> Jak daleko mam do ściany? Okej, dał radę.
A few moments later.
No już skończyłem, no. Jakie my problemy egzystencjalne omawiamy. To nie są problemy. To są pytania, które każdy ma, ale w sumie nikt ich nigdy, albo rzadko je zadaje, no? Tak mi się wydaje. Że to jest takie coś, że każdy z nas o tym myśli, ale tak, żeby zapytać kogoś tak IRL o tym, że mordo, jaki jest sens życia, to nikt o tym nie pyta, bo nie wiem czemu, bo głupie czy cokolwiek. Było opisane do końca kolejnego drinka. Tak, właśnie jednego kończę i idziemy robić ostatniego. Mamy jeszcze, no jest 10:00 niby, nie? Ale tak jak mówiłem, kończymy wódkę, żeby nie było, że coś tam. Akurat się z tym nie zgadzam. Im więcej jest, tym bardziej ciekawski jesteś, więc dążysz do wiedzy absolutnej. I im bardziej ciekawski jesteś, tym więcej wiesz. To z czym się nie zgadzasz? Bo ja o tym właśnie mówię. Im więcej wiesz, tym mniej wiesz. Bo chcesz wiedzieć więcej. To jest takie kontinuum, że im mniej wiesz, tym jesteś szczęśliwszy. Bo powiedzmy, czysto teoretycznie, jesteś dzbanem. Jesteś dzbanem, debilem, kurwa, który nie wie nic. Dowiadujesz się, powiedzmy, jest marzec, luty, koniec lutego 2022. Dowiadujesz się w telewizji, że jest wojna w Ukrainie. I myślisz sobie, dobrze, że w Ukrainie. Jesteś dzbanem. Dobrze, że w Ukrainie, a nie u nas. Najbliższy rok myślisz sobie, to cały czas jest w Ukrainie, nie? I chuj cię to obchodzi, bo to nie jest u nas. Ale jako normalny człowiek, który jest chociaż troszeczkę rozgarnięty, myślisz sobie, no okej, no Polska graniczy z Ukrainą. I zaczynasz się zastanawiać, jakie mogą być kolejny rozwój tych akcji. I tak dalej, i tak dalej. I im więcej wiesz, tym więcej chcesz wiedzieć, tym bardziej się boisz. Teoretycznie. Więc im więcej wiesz, tym mniej wiesz. To jest ciężkie do wytłumaczenia, ale możesz być szczęśliwym dzbanem albo świadomym, wystraszonym człowiekiem. Dlatego często się mówi, że ludzie, już to kiedyś mówiłem, nie? Że ludzie, którzy są świadomi swojej inteligencji albo swoich doczynań, swoich umiejętności, często są lepsi w czymś konkretnym na przykład, ale mają mniej pewności siebie. Bo wiedzą, że im więcej wiedzą, tym więcej mają do nauki. Tym więcej chcą się dowiedzieć, bo wiedzą, że wszystkiego nie wiedzą.
Nie wiem, jak to inaczej wytłumaczyć. Jak chcesz wiedzieć więcej, to potem wiesz, jak chcesz wiedzieć więcej. Ale co jak jesteś dzbanem i nie chcesz wiedzieć więcej? Wiesz swoje i koniec. Zamykasz się na tym. To jest twój punkt widzenia. Nie chcesz go zmieniać, bo to dla ciebie niewygodne. No gatunek ludzki umrze. Kiedyś umrze na pewno. No wojną to jestem ciekaw, jak będzie, ale w takim sensie, że jestem ciekawy, który z możliwych scenariuszy się wydarzy. Znaczy ja wiem trochę, na pewno nie wszystko, ale ja jestem człowiekiem, który wdycha hopium i ja mam nadzieję, że będzie dobrze. Wiem, że dzisiaj albo wczoraj Finlandia podpisała pakt z NATO, więc Finlandia będzie w NATO w ciągu prawdopodobnie bardzo szybko. Finlandia graniczy z Rosją, więc to jest dla nich kolejna rzecz do pokonania. Pytanie, ach, o, to jest ciężkie. To jest ciężka sprawa, ale w każdym razie ja jestem całym sercem za Ukrainą. Przyszedłem powiedzieć, że opijam każdego zdrowie, także wasze zdrowie. O, zdrówko, mi się skończyło właśnie, ale chodzi o coś innego. Ty mówisz, im więcej wiesz, tym mniej wiesz, a mi chodzi bardziej o... Ja wiem, że nic nie wiem. Podobne, że są różnice, bo ja wiem, to jest to samo. Znaczy wiem, że nic nie wiem, to jest świadomość tego, że nic nie wiesz. To jest to, co mówili w Grecji, tak? Nie pamiętam, który to był myśliciel grecki, ale wiem, że nic nie wiem, to jest świadomość swojej nieświadomości, którą chcesz poszerzać. Ale to jest prawie to samo, o czym ja mówię. Prawie to samo. Sokrates, tak, Sokrates właśnie. Co ja muszę zrobić dalej? Użyj, tak, to już wiem. Czekaj, co? Teraz kolejny step to jest to, żeby iść na dół, tam gdzie był brat D, czyli tutaj. Stąd? A, o Jezu, ufu. Nie mówiłem wam, ale tak naprawdę tak jak sobie robię drinki, to z tego alkoholu, co został, bym sobie jeszcze dwa zrobił, ale stwierdziłem, nie no, jeden na raz. I mam 3/4 wody i 1/4 alkoholu, więc to jest szatan na koniec. Czy wziąłem ten legendarny item, co leżał w trupie? Ale kogo trupie? Szatan zadyma! Dobra, D! Brat D! Mam dać mu armor. Tak. Na szczycie wieży był legendarny item. Nie wziąłem go? Tam był talizman do 5... 5... Inta. Dari, okej. Chyba go wziąłem, nie? Czy nie? Nie wziąłem. <laughs> Kurwy syn, dobra. Wróćmy się szybko, bo akurat ten talizman może mi się przydać, nie? Daj ktoś link do DC. Wpisujesz, stary, Discord i wyskakuje. Wykrzyknik Discord. I tak samo jest wykrzyknik YouTube i wykrzyknik TikTok. 5 złotych się należy, mordo, daj mi blika. Żartuję. I tak ci nie wyślę.
Dobrze, dobrze, dziękuję. <laughs> Dziękuję za przypomnienie, bo bym pojebany, jak pojebany szukał. Okej, wróćmy na dół, bo według... A, okej, nie, tak? Nie, halo? Według tej listy... O, pięknie anonimowy napisał. Jest napisane, daj armor D, a później pogadaj z babą od rączek w pobliżu. Gdzie jest baba od rączek? Halo? Ja nie wiem. Komenda na OnlyFans nie działa, napraw to. Ej, specjalnie zrobię jakiś głupi wykrzyknik OnlyFans i tam dam zdjęcie stóp jakiegoś, no. Frodo to jest jaka rasa? Nie niziołka. Czym jest Frodo? Boże! Kocham Władcę Pierścieni, jestem zbyt pijany, żeby myśleć. Hobbitem <laughs> właśnie, kurwa. Dam stopy Hobbita. Bo każdy dobrze wie, że stopy Hobbita to są najbardziej owłosione i najbardziej silne stopy na świecie. Więc no. Talk to Palm Reader nearby. Gdzie jest baba od gadania, a czy od rąk w pobliżu? Ha, czekaj. Masz linkę do mojego OnlyFansa? O proszę. Podziel się, podziel się, chętnie też zobaczę. A, take coffin, okej. Take coffin, take coffin. Idziemy. O nie, idziemy głęboko. Znaczy ja lubię głęboko, nie? Error. Ale to znaczy, że idziemy w stronę Astela i to drugie? Fortisaxa. Jestem zbyt pijany, żeby o tym myśleć teraz. W ogóle najlepsze jest to, że jak to byłem pierwszy raz, zabiłem te... Pewnie większość was nie widziała, oprócz anonimowego, jak zabiłem tego bossa. Zabiłem te gargulce, odkryłem oczywiście tą łaskę, ale nie widziałem kurwa tego. I to jest jedyny powód, dla którego nie zrobiłem questarani. Bo nie widziałem kurwa trumny. Za 40-50 zł jestem w stanie przyjechać <laughs> choćby jutro, jak już mówiłeś o wspólnym piciu. <laughs> Znaczy, ja myślę, Uzyw, że możemy się kiedyś ugadać na multi-stream, że tak powiem, że ty do mnie wbijesz i mam tutaj krzesło osobne, będziesz ze mną siedział jakiś piątek, czy sobotę, czy niedzielę i będziemy we dwójkę streamować w jednym mikrofonie. I ja to widzę, mordo. <laughs> Xremchak zapijany, chyba że jesteś, że głęboko lubisz. Głęboko jest fajnie. Pamiętam, kurwa, jak jesteś ślepy, ja wiem, ja jestem bardzo ślepy. Znaczy ja, wiecie co, ja wiem, że jestem ślepy generalnie. Ja widzę uszami. Jak ja gram, powiedzmy, w gry typu Rainbow Six Siege albo Tarkov, ja bardziej polegam na uszach niż na oczach. Bo wiem, że bardziej ufam moim uszom niż oczom. Więc jeśli ja coś usłyszę, to się zatrzymam i będę czekać. Będę czekać, bo wiem, że coś usłyszałem. Ale mogę patrzeć jak pojebany w lewo, prawo, górę, dół i nie, nie ma opcji. Moje ADHD nie pozwala mi widzieć.
Na intuicji jedź, a nie jak pizda na zmysłach, dobrze. My game sense, czekaj, zamykam oczy. Ile mam dusz? Okej. Tu po lewej będzie ten frajer. Czekaj, poczekaj. Mam czym oczy zasłonić? Warte. O, jakie jest mocne. Uff. Jakąś opaskę na oczy. A jak sobie gasie na głowę założę? Czapka zimowa, to mam. Patera. Jak zabiję bossa. Jak zabiję bossa. Tylko muszę go zagrować. I po tym będę go bić. Patera. Chuja widzę. Ojej, dostałem w pierdol. Jakie mam poty? Co wypiłem? Co wypiłem? <laughs> Nie wiem, co się dzieje. Nie mam zielonego pojęcia. Ale żyję. Co wypiłem? Ała, bolało. Ha. Co się stało? Spadłem? O nie. <laughs> Kurwy syn. Okej, czyli na ślepo może słabo. Myślałem, że będzie lepiej. A, blinda robisz? Ciężko. Ciężko. <laughs> Ale mimo wszystko ja mam dość mocno bardziej moje zmysły słuchowe zaostrzone, aniżeli wzrokowe. I tak samo miałem w szkole. Większość z was jest w tym momencie w szkole i się uczycie ciągle. I niektórzy lepiej się uczą z tego, co widzą. Na przykład w książce. A niektórzy lepiej się uczą z tego, że nauczyciel fajnie tłumaczy. Ja jestem tą osobą, która jednak uczy się z tego, że... Znaczy teraz się nie uczę na szczęście, jebać szkołę. Szkoła to jest kurewsko straszna instytucja. Ale jak się uczyłem, to ja akurat miałem tak, że ja nie potrafiłem uczyć się z książek. Jeśli ja czegoś nie wysłuchałem na lekcjach, jeśli mi tego osoba tłumacząca, ucząca nas, nauczyciel, nie wytłumaczył czegoś na lekcji, to mi było bardzo ciężko się tego nauczyć w realu, ogólnie z książki. I to jest normalne, że jeden się uczy ze słuchu, drugi z widzenia. Jestem ślepy, uszy to moje oczy i bardzo dobrze. Zazdroszczę, kurwa, naprawdę. Jak nauczyciel chujowo tłumaczy. No, to jest też kwestia nauczyciela. Nauczyciele to też nie jest takie coś, że on ci tylko mówi, co jest co. O jest, greed. To był greed, bo wiedziałem, że nie będzie staminy. Tylko sam fakt, że Nauczyciel to nie jest osoba, która ma tylko wiedzę, nie? A wiem, że bardzo często na tej podstawie się nauczyciel wybiera do szkoły jako pracowników. I to nie jest dobre. <laughs> Bo możesz mieć dużo wiedzy, ale wiedza pedagogiczna konkretnie to jest całkowicie inna sprawa. Bo ja sam wiem, że powiedzmy, jeśli chodzi o finanse, ja mam w chuj dużo wiedzy, ale też wiem, że ja bym powiedział: Paweł, naucz nowego pracownika bycia jebanym finansistą. Ja bym powiedział: pojebało cię, kurwa? I to jest śmieszne, bo ja pracuję w finansach. Czekaj, dajcie mi, kurwa, tą czapkę ściągnąć. Ja pracuję w finansach i generalnie zdarza się, że mi każą powiedzieć: mordo, powiedz tej osobie, jak być finansistą. A ja mówię, że no mordo, słuchaj, tu masz takie coś, tu masz takie coś i robisz tak i tak, no i działa, nie? <laughs> Ale czy to jest dobre? Trzeba mieć wiedzę, jak przekazywać wiedzę. Pewnie, że tak. Znaczy na tym polegają studia ogólnie, pedagogia cała, nie? Pedagogika, przepraszam. Ja byłem na filologii angielskiej. Ja się uczyłem angielskiego języka i wszystkich pokrewnych rzeczy. I jedną z naszych specjalizacji to była właśnie główna specjalizacja, na którą większość osób poszło, to było nauczycielstwo. I nauczanie ludzi to jest po pierwsze najbardziej trudna rzecz, po drugie najbardziej niewdzięczna rzecz, po trzecie najbardziej nieopłacalna rzecz. Bycie nauczycielem, ale lotnisko... Znaczy ja mam dzisiaj akurat dość mocno przylizane włosy, bo ja cały dzień miałem do tyłu zjechane. Dobra, co jest dalej? Gadanie z babą. Oprócz baby, skoczmy po mapę może, nie? Bycie nauczycielem jest jak sranie i fekalia. A czy wiecie co, ja sam chciałem być nauczycielem języka angielskiego. Jedyny powód, dlaczego ja się nie stałem na specjalizację nauczycielską, to było to, że kurwa zaspałem i się skończyły miejsca. I poszedłem na dziennikarstwo. Mimo wszystko ja sam studiów nie skończyłem, nie? Filologii angielskiej, więc mi to niewiele, niewiele, niewiele zmieniło. Ale mam jedną koleżankę, która filologię angielską skończyła właśnie ze specjalizacją nauczycielską. I Ada, ja jestem z tobą sercem. Ada jest bardzo spoko.
Helikopter, helikopter!
Ada jest bardzo spoko. Ja z Adą siedziałem na łacinie i znaliśmy się w sumie od liceum pośrednio, ale no... Funkcja nauczyciela, szczególnie który nie ma 40 lat doświadczenia, jest ciężka. Nie dostałeś na angielską? O, widzisz. Znaczy ja się dostałem, ale ja miałem, <laughs> znaczy, jeśli chodzi o... O Jezu. Jeśli chodzi o... Daj mi to, kurwiu! Jeśli chodzi o Wyniki z matury, ja miałem <laughs> z matury z angielskiego zajebiste wyniki. Znaczy ja ogólnie angielski znam jak mój nie pierwszy język, ale jako mój drugi język. Także ja mogę nim bardzo, bardzo swobodnie rozmawiać, szczególnie jak jestem pijany. Ale mnie pogrążyło to, co ja mówiłem kiedyś, że mnie pogrążył nie sam język, tylko historia Wielkiej Brytanii. Zwyzywaj nas po łacinie. Łacina to jest bardzo ciężki język i dla mnie, szczerze mówiąc, to było takie zdać i zapomnieć. Więc ja z łaciny nie pamiętam prawie nic. Jedyne, co ja z łaciny pamiętam, to to, że siedziałem z Adą.